Siemanko, tutaj, tutaj Antex The Hacker. Niedługo zmienię na routerek. E, no i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić fajne, proste, tajne przejście redstone. E, najpierw e, pokażę wam składniki. Chyba redstone nam się przyda. Mo, e, na pewno komparator. E, dwa lepkie tłoki. I powiem wam coś, co was zdziwi. Ciasto. Najlepiej dwa. E, no i jeszcze potrzeba no, obrazu. Najlepiej jakiś jeden na jeden. I patrzcie, jak to się robi. Jeszcze jakiś blok randomowy. Hmm. Dobra, blok drewna. Niech będzie. Patrzcie, tutaj kładę ciasto. Tutaj drugie. I patrzcie, jeszcze muszę tu położyć obraz za nimi. Z tymi ciastami. Chyba że się zniszczą. Jak się zniszczą, to słabo. A nie słabo. No, świetnie. Teraz patrzcie, jak zjem to ciasto. Włączyło się? Nie. To patrzcie, znika, komparator się dezaktywuje. Dzięki czemu możemy zrobić taki prosty mechanizm. Tutaj podłączam redstone. Hmm. Tutaj deski. A nie, to lepiej. Świetnie. Patrzcie, teraz tutaj.
Patrzcie, tutaj trzeba teraz zrobić tak. Lepiej to zakryć, żeby nikt się nie domyślił. Chociaż <laughs> sądząc z tego, że jak ja to zabudowuję, to wszyscy się domyślą, o co chodzi. Że tutaj się zabudowywałem. No i macie, patrzcie, jak łatwo było zrobić to. Heh. I patrzcie teraz to. Mamy to. Trzeba postawić jeszcze nowe, żeby zamknęło się z powrotem. No i tak zrobić, można zrobić jedno z najprostszych przejść.